Podzielę się moim rozwiązaniem na zasilanie awaryjne. Jeżeli tam, gdzie mieszkamy, przebywamy, mamy zasilanie kablami podziemnymi, to generalnie problemu nie ma. Jeżeli jednak, niezależnie czy mieszkamy na wsi czy w mieście, mamy zasilanie liniami napowietrznymi, prędzej czy później jakieś problemy z zasilaniem nas spotkają, przy czym zazwyczaj już je dokładnie znamy. Ja tutaj mam taki patent, nazwę to patentem, ponieważ nie kupiłem żadnego nowoczesnego generatora. Kupiłem generator stary z Demobilu, to jest generator od zasilania radiostacji w Bundeswehrze, ale ma pewną specyficzną cechę. Bezpośrednio jego wyjście to jest 24 V, a 24 V to jest jednocześnie wejście do UPS-ów takich mniejszej mocy typu kilowat. Co to daje? Nie muszę za UPS-em stosować za UPS-em. Nie muszę bezpośrednio za generatorem stosować żadnych układów zasilania, które będą ładowały akumulatory, a później znowu przetwornic, które będą zasilały sprzęt zasilany z 230 V. W tym układzie zasilam urządzenia z UPS-a, który podaje mi te 230 V, pobiera energię z akumulatorów i jednocześnie pobiera energię z tutaj tego generatora. Ten generator też w sposób bezpośredni potrafi ładować akumulatory. Więc mam bardzo prosty układ, do tego tani, ponieważ mam z Demobilu generator o według mnie dobrych parametrach, a jednocześnie tani i używany UPS, który też nie jest przecież drogi. Jak widać, konstrukcja tego generatora jest dosłownie pancerna, od filtrów w baku poprzez w ogóle jego budowę. To jest przystosowane do transportu wojskowego, nikt się z tym cackać nie będzie. Myślę, że nie będzie problemu z odpaleniem tego generatora na przykład raz w roku, bądź nawet po kilku latach przestoju tego generatora, nieużywania go. Cały generator jest od razu zabudowany w wyciszonej obudowie. Tutaj widzimy miejsce na akumulatory. Te akumulatory były przy silniku, więc od razu są ogrzewane. Tak wyglądają oryginalne akumulatory. Ja tutaj używam zestawu troszkę większego. Tu na filmie jest pokazany jeszcze zestaw testowy. Cała instalacja tutaj to było tylko sprawdzenie koncepcji. Używam znacznie większych akumulatorów, tak żeby mieć autonomię rzędu 8-10 godzin. Jaka jest wada tego generatora? Przy dosyć dużej mocy silnika ma bardzo małą moc wyjściową elektryczną. Oczywiście dzięki temu niezawodność tego generatora jest olbrzymia. Myślę, że to się po prostu nie zepsuje przy moim użytkowaniu nigdy. Ale moc wyjściowa jest rzędu chyba 310 W, coś między 300 a 350 W. Na co to pozwala? Nawet nie na bezpośrednie zasilenie lodówki.
Natomiast pozwala na ładowanie właśnie akumulatorów, czyli na taką pracę buforową. Lodówka do rozruchu potrzebuje później troszkę więcej, później do pracy około 170 W, można podłączyć pod to komputer około 100 W, czy nawet jakiś zestaw komputerowy, naładować telefony, zasilić jakieś oświetlenie LED. Te 300 W po rozsądnym rozdzieleniu umożliwi zasilanie naprawdę wielu, ale podstawowych urządzeń, przy czym ten generator cały czas może ładować akumulatory, które jako bufor pozwolą też krótkotrwale zasilić urządzenia, które na przykład do rozruchu potrzebują więcej energii, bądź do krótkotrwałej pracy potrzebują więcej energii. Czyli mam tutaj po prostu ładowarkę akumulatorów, a mocą UPS-a jakby steruję, jakie odbiorniki mogę podłączyć pod moje zasilanie awaryjne. Starałem się tutaj pokazać budowę wewnętrzną tego generatora. No, nie ma tutaj żadnych jakichś nie wiadomo jak nowoczesnych rozwiązań, jest to wszystko proste, ale na przykład filtr powietrza ma dodatkową osłonę z gąbki, która w warunkach polowych jeszcze przedłuża żywotność tego filtru, żeby się tak szybko nie zapchał, jakieś grubsze paprochy zostaną na gąbce. Tak samo jakby cała konstrukcja jest dostosowana do użytku w warunkach polowych. Taka ciekawostka, wymiana oleju. Od razu jest dołączona taka tacka. Tacka jest przypięta łańcuszkiem, żeby się nie zgubiła, nóżek nie dostała. Ktoś pomyślał nad tym, przy czym tak jak mówię, jest to generator o bardzo małej mocy. Te 300 watów wydaje się, że nie będziemy mieli co z tym zrobić. Natomiast to jest cały mój patent, cały mój pomysł właśnie na zasilanie w taki sposób, że jest to ładowarka do akumulatorów. Od razu w obudowie, w wyciszonej obudowie, kompletna, przenośna, nie za ciężka, on waży około 50 chyba paru kilogramów. Były kiedyś w dosyć dużej ilości sprzedawane, nie wiem jak jest obecnie. Tutaj nawet jest dołączony, próba rozruchu, tak jak go kupiłem, czyli leżak magazynowy, który gdzieś tam stał nie wiadomo ile lat. No i próbuję go odpalić, tak? Nawet jest dołączony taki przewód, który odprowadza spaliny trochę dalej. Muszę do niego dorobić koniecznie tłumik, żeby go jeszcze bardziej wyciszyć, bo myślę, że są na rynku w tej chwili cichsze generatory. Ten wcale do takich jakichś bardzo cichych nie należy. Nie należy też do bardzo ekonomicznych. W ramach jego spalania to można spokojnie uzyskać tutaj moc rzędu tam ponad kilowata do dwóch. Tylko no, ten generator ma inne zalety. Nie będę się martwił, że po kilku latach nieodpalania go nie uruchomię. Nie będę się martwił, że się szybko zepsuje, że go przeciążę, że nie może pracować 20 godzin ciągle. Po prostu wojskowa konstrukcja. Niestety bez rozrusznika. Rozrusznik jest bardzo miłą rzeczą w generatorach.
Próba uruchomienia UPS-a. Oczywiście UPS będzie tutaj sygnalizował zasilanie z baterii, no bo nie jest zasilany z 230 V, czyli będzie pracował w tym momencie jakby w trybie awaryjnym. No ale o to chodzi. Uruchomił się, nie ma problemu. Tutaj akumulatory też stanowią pewien bufor do zasilania agregatu, także to wszystko dużo fajniej pracuje. Agregat nie jest przeciążany, nie jest przeciążany chwilowo. UPS dostaje też lepszą jakość napięcia, wyrównywaną, stabilizowaną wręcz przez akumulatory. Zaprezentuję jeszcze docelowe już użycie tego, znaczy użycie, docelową instalację tego generatora. Tak jak mówię, tu jest pierwszy test, sprawdzenie koncepcji. No i urządzenie. Znalazłem urządzenie, które pobiera nie za dużo energii i jak to wygląda. To jest napięcie na akumulatorach. Bezpośrednie ładowanie 24 V prosto z agregatu. Bez żadnych dodatkowych urządzeń ładujących. Plus niezawodność wojskowej konstrukcji. Mam nadzieję, że to się sprawdzi. Ten film nagrywałem ładnych kilka lat temu, dlatego tutaj niestety są wady aparatu, wady. Jest to jakiś model, który jeszcze nie posiadał tych wszystkich fajnych bajerów, jakie mają teraz aparaty i kamery. Także nie musimy się nawet martwić o dodatkową obudowę. Bardzo estetycznie to też wygląda. Spokojnie można to ustawić w jakimś zakątku nawet większego balkonu, bym powiedział. Jeżeli są takie problemy, na przykład z zasilaniem, a potrzebujemy jednak mieć to zasilanie w sposób ciągły, a na pewno gdzieś w garażu czy w komórce nie będzie stanowił problemu.
To nie jest jedyny generator, który mam. Tutaj pokażę tylko taką zajawkę. Tak, przywiozłem drugi generator, ale to już jest materiał na osobny film, przy czym tam już, że tak powiem, nie ma żadnych niezwykłości. Po prostu generator o większej mocy, jednofazowy, więc wszystko jest uproszczone do bólu, chociaż znowu pozostałem przy konstrukcji wojskowej.